I teraz, cześć, jestem Tomo. Dzisiaj jestem Dokaj.
Tama! He's so serious. 一番前、一番前。めっちゃ真剣な顔してる。
Maybe a bit nervous.
Nervous, <laughs> maybe.
Hannah!
Wróciliśmy w końcu do domu z dnia sportu i powiem Wam, że strasznie się przedłużyło. My tam poszliśmy koło godziny 10, bo o 10:15 była już zbiórka. O 10:30 miał być już początek konkurencji. No i to miało się skończyć wszystko około godziny chyba 12:30, coś z minutami. Jest godzina, powiem Wam, 14:46. My 40 minut temu wróciliśmy do domu, bo jeszcze skoczyliśmy od razu do kombini kupić coś na obiad. Nie spodziewałam się, że to po prostu tak się przedłuży. I te biedne dzieci po prostu już miały na sam koniec dosyć. Dużo płakało, nie chciało już tańczyć, nie chciało wykonywać żadnych jakichś, wiecie, akrobacji czy innych takich rzeczy, ale nie ma co się dziwić, bo na dworzu jest 32-33 stopnie i po prostu ze wszystkich lał się pot, nie było cienia, wiatr też nie wiał, a nawet jak wiał, to po prostu to była taka gorąca fala, która po prostu uderzała w człowieka, więc naprawdę nikomu się już nie chciało i tak patrzyłam, że osoby, które były tam, zerkały tak trochę nerwowo na ten zegarek, bo naprawdę było strasznie gorąco i część dziadków, które też przyszła sobie oglądać wnuki, po prostu wcześniej się ewakuowała, bo no to jest trochę niebezpieczne, nie? Ogółem, moim zdaniem, impreza była super, dzieciaki naprawdę dały z siebie wszystko. Najbardziej podobał mi się właśnie ten taniec z Pokemonami oraz starsze dzieci miały super gimnastykę z tymi takimi różnymi pozami oraz miały taniec, ja nie wiem, jak to się nazywa. Taka płachta była, z której oni robili, zamykali jakby powietrze i ten robił się taki ala balon, albo te dzieci po prostu zamykały się w środku. Widać, że to poliester, bo po prostu powietrze nie przychodziło. I to było właśnie super. I na koniec już, ja już tego nie nagrywałam, było rozdanie nagród. Dzieci dostały wszystkie paczki chrupków, jakiś soczek jabłkowo-marchewkowy, coś takiego od sponsorów oraz bandanę z logiem przedszkola jako pamiątkę. W tym roku była pomarańczowa, w zeszłym była różowa, z tego co pamiętam. No i będą dzieci po prostu odpoczywały przez niedzielę, bo w poniedziałek już znowu idą do przedszkola, więc nie mają specjalnie długo przerwy, <laughs> zwłaszcza że to też się tak późno skończyło. My jeszcze trochę i będziemy zbierać się na Yakiniku. Będziemy właśnie świętować to, że Tomo dał z siebie tak dużo podczas tego festiwalu oraz moją pierwszą wypłatę, bo dostałam już swoje pierwsze pieniądze tutaj zarobione w Japonii, więc pójdziemy sobie na japońskiego grilla, zjeść jakieś mięsko. Mam nadzieję, że tam się przynajmniej nie usmażymy, chociaż od tego grilla też jest zawsze gorąco. No ale możemy trochę sobie posiedzieć, bo teraz takie ma wyjątkowo 3 dni wolnego i to jest weekend, bo wcześniej miał jakoś tak zawsze to wypadało to, że on miał w ciągu tygodnia i ja wtedy pracowałam, więc żeśmy się rozmijali. A w zeszły tydzień, jak wypuszczałam filmik, to takie był poza domem przez 4 dni, bo w Tokio mieli kolejną wystawę. Więc my się będziemy za jakiś czas zbierać do jedzenia i spotkamy się w restauracji.
I'm going to a second-hand shop to sell
This piece of chunk.
check the inflating mat for camping because I bought a new one.
Piece. Yeah, in a secret during when I slept.
Now you agree?
I didn't agree.
It's in premium quality.
Ah, okay, shame. Jeszcze nie.
Yeah, I guess it's in premium.
Ah, okej.
Neko-chan came.
いただきます。